Jest starsza niż Zakazane Miasto, a mimo to prawie nikt jej nie zna. Ukryta perła Chin, którą zaraz odkryjesz. Ponad 900 lat temu budowniczowie stworzyli tu arcydzieło, żadnego gwoździa, żadnej stali, a mimo to przetrwało całe wieki. Posągi w tej świątyni nie są zwykłe, mają ponad 700 lat i wyglądają, jakby miały zaraz do ciebie przemówić. Sprawdź sam. To jedyne takie malowidła w Chinach, zachowały się niemal bez zmian od czasów dynastii Yuan. Nie są kopiami, nie były przemalowywane. To sztuka, która przetrwała wieki, tak jak ją stworzyli dawni mistrzowie. Nie ma tu tłumów, nie ma hałasu, tylko cisza, historia i sztuka, której nie dotknął czas.
佛祖成道的时候，我不知流落 在哪里，为何 等到 佛法已经凋零，我 才赶到这里？
To jedno z tych miejsc, które trzeba zobaczyć, zanim zrobią to inni. Jeździmy tam podczas wycieczki do granicy Jedwabnego Szlaku. Jedziesz z nami?